Żółwik otrzymał na urodziny piłkę do koszykówki. Choć robił dziwne minki, ubrał tenisówki. Razem z kotkiem poszli do krówki, zabierając po drodze pieska, by później iść na boisko do koszykówki. A ich nowa piłka niebieska. Piłka odbija się od chodnika, wzbudzając zachwyt przyjaciół. To lepsze niż głośna muzyka. Z daleka odezwał się bawół, więc poszli na boisko śpiewając. Piłka o parkiet uderzając. Trafiają wszyscy do kosza. Piłka w grze, uśmiech od nosa do nosa. Tak dwutakt, ktoś za 3 punkty rzuca. Dwa rzuty osobiste, rzut z pół dystansu. Piłka nie dolatuje, ktoś piłkę przerzuca. Punkty zdobyte w wyniku ładnego balansu. Piłka kozłuje od kosza do kosza. Krówka gra z pieskiem, a żółwik z kotkiem. Są dwie drużyny, piła urocza. Kotek w przerwie porusza spodkiem. Pełnym mleczka, grą już zmęczony. Czeka na żółwia, ten znów spóźniony. Druga połowa jest już zaczęta. Kotek 2 punkty, krzyczą kocięta. Dużo kibiców, aż sala pęka. Krówka wysoka do kosza wsadza piłkę. Skoczny kotek trafia wysoko podskakując. Żółwikowi akcja zajmie dłuższą chwilkę. Piesek nie trafia, głośno ujadając. Gra wyrównana, punktów przybywa. Lecz w ostatniej akcji kotek do żółwika piłkę dogrywa. Dochodzi do dużej sensacji. Najwolniejszy na boisku żółwik punkty zdobywa. Decyduje o zwycięstwie wiara, czyli siła. W grze może wygrać każdy ten, kto wierzy w sukces i nigdy nie poddaje się.